Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z T N T Gamesów. Tak, zagramy sobie, zobaczymy, czy dzisiaj znowu będą cheaterzy tutaj panowały, czy nie będą, <laughs> zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie już zaczęliśmy, już sobie biegamy. E, nikt mnie póki co tak nie goni. To ja sobie tutaj pohopsam. Tak, oj, tam już ktoś spadł, no, no zdarza się, no po prostu. Takie życie. Takie życie, tutaj prawie bym się walił, dlatego woliłem skręcić. I na spokojnie sobie kitramy na górnym piętrze, gdzie na dolnym już tam coś się wyprawia. <laughs> Tak. E, mógłbym w sumie tutaj zajeżdżać niektórym e, drogę, jakbym chciał, ale, ale nie mam do tego takiego skilla, żebym tak robił. Tak, i od razu powiem, że jeżeli wam się podoba ta seria, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Będę wiedział, żeby ją częściej nagrywać, bo tak w sumie teraz Bobix mi zaproponował, żebym ją nagrał. W sumie dawno nie było. A tak jak ostatnio nagrywałem, to powiedziałem, że będą częściej, tak, tak jakoś mi się zapomniało o niej, także wiecie. Możecie łapkować, łapkować, ja to później widzę w analityce, mi się wyświetla, że o, tutaj było trochę łapek, to jest fajnie. I działam wtedy z tematem, troszkę hardkorowa sytuacja mi się tutaj stworzyła, ale bez sprintu wyjdę z tego, czy nie wyjdę? A wyszedłem z tego jakoś. O, nie, teraz to już, teraz to już... Oj! Mm, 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 mm. Tak, tak, tak. No to sobie zwaliłem, no to sobie zwaliłem po całości. Ja nie wiem dlaczego, ale mam coś takiego, że jak po prostu już mam się spieprzyć, to się spieprzam na sam dół. <laughs> To jest najgorsze, bo mógłbym sobie siedzieć na tym jednym pięterku niby niżej, byłoby fajnie, ale, ale tak, tak to jest. O, tam ktoś też miał takiego farta jak ja, tylko trochę innego, bo nie udało mu się spaść na nic sensownego i spadł sobie na dół. Tak, na dół poleciał, tak sobie zleciał, elo. Siedmiu graczy jest jeszcze. Mhm. Nie, jedenastu. Ejciu, ta gra to jest troll. <laughs> Tam ktoś do tyłu chodzi, nie? Wow, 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 myślałem, że spadnę, a tam przeskoczyłem tam te dwa bloczki. Ja pierdykam, jaki fart, po prostu. O, mamy kolejną osobę na dole. Dziewięciu, teraz dziewięciu zostało, mi się tam wyświetla na czacie, który jest przycięty, bo sobie gram teraz na pełnym ekranie. O proszę, siedmiu. <laughs> Gram sobie na pełnym ekranie, żeby więcej widzieć, tak. Bo jak gram w okienku, zazwyczaj jak nagrywam, to lubi... Lubię, lubi, lubi, nie, nie wiem jak to powiedzieć. Ale czasami coś jest za małe i, i wychodzi lipa. Lipton. <laughs> Odpadają, czterech zostało. No, ktoś napisał, że niby mu się zbagowało i odpadł. Tak, tak. Standardowy tekst. Albo żelagę. <laughs> Jak się odpada, to znaczy, że się nie miało farta, nie potrafi się parkura, bądź się nie pomyślało, gdzie się skacze, co nie? I tak to, i tak to bywa. Już się proszę tutaj yy, nie trollować, że niby coś się zbagowało, bo to zazwyczaj nieprawda. <laughs> Tak, z cyklu pocisnąłem ludziom, którym nie znam i którzy mnie nie oglądają, bo są na zagranicznym serwerze, na którym wszyscy cheatują. Ale tutaj są tylko T N T Gamesy. <laughs> Trzech graczy zostało. Ui! <laughs> Hop, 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 hop! Dobrze. Troszkę źle zrobiłem, że tutaj przyszedłem, ale... Ale to nieważne. Ale hajsy wbijam jakieś, no nie? To jest, to jest git. Aj! Dań, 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 drugi byłem! Drugi byłem, <laughs> bo już się gra skończyła. Aj, kurde. Ale w dobrym momencie spadłem, bo akurat przede mną ktoś spadał. Także no, udało się. Udało się być na podium, ale drugie miejsce to zawsze lepsze niż, kurde, nie wiem, jakieś, jakieś milionowe, nie? Co to mi się podświetla? T N T Run kolejny? No dobra, spróbujemy na takim małym T N T Runie. Ej, tu nikogo nie ma, strollowało mnie. Dobra, już kliknąłem, żeby wyjść, ludzie zaczynają wchodzić, nie? Nie, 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 nie. T N T Games Bowspliff. Okej, pójdziemy na Bowspliffa teraz. Poczekamy, akurat to jest dziewiętnaście, dwadzieścia osób na dwadzieścia cztery. To zaraz wystartuję akurat za dziesięć sekund. Tak, już słyszycie odliczanie i polecimy. Bez lipy nie musieliśmy czekać nawet. <laughs> Tak jak to czasami się zdarza, tak czekać, czekać. A ty co w podłogowy rider? No. To jakiś dziwny level. Czemu się na mnie patrzycie, co? Halo, idźcie sobie, ja tutaj stoję. To jest my place. Woohoo! Woo! Woo! Strzelamy pod siebie, idę pod siebie. Wszędzie, gdzie się da. Auej! <laughs> Auej! Auej! I tu, i tam. I tralalam. A, chciałeś mnie zestrzelić, a ja powiedziałem ci elo. Elo, bomboniero, ty. <laughs> A to tamten do mnie strzelał? Idź, giń, przepadnij. Przepadnij, zgiń. O, przepadł. Przepadł, tak jak ty. Up. Nice shit. <laughs> Dostał potrójnym shotem i poleciał na dół. Ładnie. Przynajmniej chociaż raz mi się ten skill udał. Ajajajajaj. Tylko ja z tobą jestem tutaj. A, nie trafiłeś! Wiesz co, to ja sobie będę za tobą biegał. Będzie śmiesznie.
<laughs> Spadłeś. W kupę wpadłeś. Oj! Shit. Tyle przegrać. Jeszcze znowu na niego trafiłem. Aj, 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 aj. Hmm. Co to było? Tam gościu chciał jeszcze double jumpem się wyratować. A w sumie mogłem tak zrobić, jak tam spadłem, żeby double jumpa użyć. O, poleciał. Dwóch playersów zostało. Lol. Cześć. Cześć, kolego. Cześć. Spadniemy razem? Nie? Nie spadniemy? No spadaj, że. Kurde. E, człeniu, człeniu, człeniu. Wow! Aj! Wytegował mnie i, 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 i wyszło. Co to jest? Kick? Server closed. Aha. <laughs> Dobra, ale znowu byłem drugi. I wykikowało mnie, bo serwer zamknął, nie? I tu jest T N T Run i tutaj też T N T Run. Co jest? Nie zbieracie się na żadne wizardsy czy coś? Czy coś? Ha, gdzie by tu polecieć? Gdzie by tu polecieć? To jest jedenaście na... No to jest też T N T Run. To już było, to już było, było. My nie chcemy na to, co było. Hmm. <laughs> Same T N T Run. Nikt nie chce na Wizardsy iść ani na nic. To jest Bow Spleef. Hmm. No, Wizardsy są na zero. God damn it. No to co? Pójdziemy sobie jeszcze poskakać na T N T Runie, chyba tak myślę. Albo Bow Spleefie. Poczekam, tu się co chwilę odnawiają mapki. Gdzie jest najwięcej ludzi? Mystery Vault? Error, okej. Dobra, to jest dużo osób, to idziemy. O, jest T N T Running, ten mniejszy. Zobaczymy, co będzie na mniejszym. <laughs> Dobra, ile tu sekund do startu? siedemnaście. E, bez lip. Poczekamy. Hop, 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 hop. Halo, dzień dobry. Na razie. pięć sekund. Mhm. I skaczemy. Tak, tutaj już wszyscy rozgrzewkę robią. Trzeba rozgrzewkę brać. Czemu wszyscy tam biegną? Czemu wszyscy tutaj biegną? Nie, nie biegać na mnie. O, już się zaczęło, już się zaczęło, już się zaczęło, już mi zachodzą drogę. Zachadzacze, że takich nazwę. Bo inaczej to się nie da. Ale to jest przez, prze, prze, przekoksowane, jak tak jest mały teren, bo jak widzicie, wszyscy sobie nagle zaczęli zachodzić drogę. Nawet ja komuś zaszedłem drogę. I ktoś spadł. Alright. I like it.
Hop. Ła, znowu się zamotałem w tym, co robię. A. Aj, shit, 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 shit. A, nie spadłem na sam dół. Nie spadłem na sam dół, nie spadłem na sam dół. Ho, ho. <laughs> No ja sobie tutaj skaczę. To jest, tu jest, tu jest dużo przestrzeni wbrew pozorom. A ja tu jestem sam, także bardzo fajnie. Bardzo mi się to spodoba. Szkoda, że nie spadłem na poziom jeden niższy. Tam też pewnie było dużo miejsca do skakania. Ale no cóż. Oj! Nie chciałem tego użyć! Jesus. Nasz ten Minecraft mnie troluje czasami. To jest po prostu aż złe. jedenastu graczy zostało. Mhm. Tak was poinformuję. O, już dziewięciu! A! Zdążyłem skoczyć, ale to było naprawdę very, very hard to do that. Hop. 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 Czterech graczy zostało. A ja już tutaj nie mam gdzie skakać za bardzo, widzicie to? Hmm. Czemu nikt tutaj nie skacze? Przecież to jest takie fajne. <laughs> Widzicie to? Aj, zwaliłem. Zwaliłem. So much. So much, so much, so much, so much. I skaczmy tutaj. Dobra. O, shit. Ha. Ilu zostało? Dwóch zostało graczy. Czyli ja i ktoś. Czy mi się uda wreszcie wygrać tą grę? Szczególnie, że ktoś jest niżej ode mnie. Nie wiem. Ale hardcore. Hardcore jakich mało. Tyk, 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 tyk. Ktoś napisał hi. Hello banana! Nie wiem, co ginie. Wow, trochę za długo stałem na tamtym klocku. Aj! Dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze. O, tutaj mam. Nie, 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 fuck! Nie, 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 co? Co? Dlaczego? I on teraz jest wyżej ode mnie. No shit. Kurde, tyle poziomów spaść. Tyle przegrać, dosłownie tyle przegrać. Bo inaczej tego nazwać się nie da. Tyle przegrać, to ja już sobie tutaj poskaczę jak jakiś kurde, nie wiem.
W sumie tak się skacze dobrze. Byle się sprint nie uruchomił. Aj. Ech, znowu drugi. Znowu drugi. God damn it, co ja mam? A, ten, ten miał V I P-a. Ty miałeś w dodatku więcej, żeby skakać, co? A ty kurde. A ty kurde. Ja to normalnie bez żadnych ulepszeń gram. Tak, tak na skilla. <laughs> Dobra. Mm. Hmm. Co tu się podświetla? Znowu T N T Run, ale on już jest pełny. Bow spliff, bow spliff, bow spliff. Czemu nikt nie chce grać na innych gierkach? Niż... O, są Wizardsy. Dobra. Dobra, zagramy sobie Wizardsy. Hop, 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 hop. Hej Vertez, hej Vertez. Tak, oni mnie znają, ale ciągle hej Vertez, bo YouTuber. To jest, to jest bez sensu. Going to record. Yup. Go red. Ok, red. Dobra, poszedłem do czerwonych, bo dostałem zaproszenie od V I P-a, od V I P-a plus nawet. Także... Także możliwe, że wygramy, bo wiecie, tutaj V I P-y są bardziej takie wykoksow-, wykokszone. To się zobaczy co i jak. Select class. Wither. <laughs> Zawsze Wither. Hop, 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 hop. Ile jeszcze? dwunastu graczy. Wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Tak, chcą, żeby ich dodawać na friendsów. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Bez sensu. Napiszę mu. Poproś po polsku. Tak, polsku. Polsku to cię dodam. Dziękuję. Dziękuję. Tak. <laughs> Już tam się jeden śmieje z niego. Napisał ok. Dobra. No to, to, to rozkminiaj, kolego. Rozkminiaj, kolego, jak poprosić. <laughs> Hop, hop. Cały czas dwanaście osób tutaj jest. God damn it. O, już jedenaście, bo ktoś wyszedł. Wbijajcie! Wbijajcie. A ja w międzyczasie poczekam na tego, czy mnie, wiecie, czy mnie zaprosi po polsku. <laughs> Hops, hops, hops. No god damn it. No jest dwunastu, trzynastu. Dobrze. O, wrócił tamten, co wyszedł. Dobra, chyba, chyba zaprosił tutaj ludzi, żeby grali. Tylko coś, coś nie wychodzi. Gosh. Co jest? Ludzie nie potrafią w to grać, czy się boją tej gry, że nie wchodzą. <laughs> Masakra. Massacration. Hopping, hopping, hopping.
Chyba bez kitu wyjdę i napiszę Wizards A. No, wychodzę. Wizards A. Recording. Dobra. Są Wizardsy. Okej. Dobra, i wybieram red. Back. Dobra, zaczęli wbijać. Tylko niektórzy wyszli, bo się wkurzyli w międzyczasie. Mamy szesnaście osób. F add me please. Mówiłem, żebyś prosił po polsku. To cię wtedy dodam. <laughs> Dobra, zaczynamy. Tak, lecimy. Dobra, czas na podbój tej dzikiej krainy. Będzie mój teren. Wypierdzielaj, wypierdzielaj, wypierdzielaj mnie stąd. Wypierdzielaj. Tak, Red Team przejmuje. Red Team wygra. Red Team pokaże. Jest mój punkt. Woo! Haha. Dzięki, ziomuś. Wygrywamy. Do zera, do zera jest. O, shit. Wykurzaj stąd, wykurzaj stąd, wykurzaj stąd, wykurzaj stąd. Wykurzaj, mówię. Jak mówię wykurzaj, to wypier papier. No, to jest, to jest mój teren. Oj, zabiłem go nawet. <laughs> Do zera prowadzimy, dwieście pięćdziesiąt do zera. <laughs> Ale beka. Dobra. Dobra, Red Team, kurde. <laughs> Ta, ta, ta nadal nie przejęty. Ziomek, wróciłeś, widzę, do mnie. <laughs> Wow. Oj, dostałem bombę na plombę. Tak rapuję, że się nie rymuje. Yo. <laughs> Dawaj, chodź, chodź, ziomek, chodź, ziomek, chodź, ziomek. Ja do ciebie. A, masz bomba. Ha, zabity. Yes. <laughs> pięćset do zera. <laughs> Wymiatam. Cześć Ula, cześć Bobix. Hello. sześćset do zera. Zajebi-, za, zarobiście tak. Dawaj. No, gdzie ty? O, zabił mnie, zabił mnie. Nie może tak być. siedemset do zera, siedemset do zera. Ale tam Red Team dzisiaj jest po prostu mega kozacki. Red Team dzisiaj jest górą aż tak, że to jest po prostu masakra. Żeby do zera pojechać, to już trzeba być naprawdę mistrzem wszystkiego. Masz bomba. Bomba plomba.
Nie przejmiecie tego punktu. To jest mój punkt. On jest pod baczną obserwacją. Także no. Ja, ja podziękuję wam, wiecie? Jest dziewięćset osiemdziesiąt do zera. tysiąc do zera! <laughs> Czekajcie, ja wam tutaj w oknie odpalę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Da, da radę to zobaczyć? No, halo, ekran, ekran. A, wraz nie widać. Czekajcie, ja to chcę ustawić, ja to chcę ustawić jakoś. Nie, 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 nie ustawię tego, nie ma opcji nawet, nie ma opcji. O, przez chwilę było widać, ale nie, dobra, nieważne, nieważne. Dawaj, bomba. Ale powiem wam, że oni ani jednego punktu nie zdobyli. <laughs> Jest tysiąc dwieście do zera, ale epicko! Epicko, zapraszam do, do siebie, gościu. Albo cię strzelę tutaj i tutaj cię strzelę! I na podłogę! I zabiłem go. Dobrze, dobrze. Jestem mistrzem. Znaczy, no nie, no nie jestem w tej grze mistrzem, ale mój team jest mistrzem, bo tutaj nie można grać solo, bo to tak nie wychodzi. Jednak jak gra się solo, to można pomóc i tak drużynie. Tak, bo ja tutaj pomagam coraz. O nie, przejmuję punkt! Nie ma! Nie ma! <laughs> Tak jest tysiąc pięćset do zera! Ziom! Nie przejmiecie tego punktu. Musi być do zera. Jesteście w totalnej dupie. <laughs> Ale beka. Jeszcze nigdy nie było takiej sytuacji tutaj. tysiąc sześćset pięćdziesiąt do zera. Spoko, oni tam stoją, to git. <laughs> Teraz jest taka idealna organizacja. Team Blue zdobywa punkty! How is that fucking possible? Tak być nie może, nie, tam mają, no, mają strefę. Podeślę im tam trzy szoty, żeby odlecieli. No kurde, myślałem, że będzie do zera wygrana. Dobra, odbiliśmy. Do trzydziestu trzech jest, jakby ktoś pytał. Mhm, sto pięćdziesiąt punktów do wygranej. Dobrze, że im tam posłałem rakietki, nie? To chyba pomogłem, bo przejęli nasi. Tamtych odwaliło, bo naszych nie odwala po takich atakach. Proszę bardzo, jeszcze parę punktów, jeszcze pięćdziesiąt punktów. Nie ma opcji, że wygracie, ziomy. Nie ma takiej radosnej opcji. I już! Już! Wygraliśmy. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do trzydziestu. Naprawdę. Ale beczka, nie, po prostu... Aż zrobiłem screena. F dwa kliknąłem. Ciekawe, czy się wyrobiłem z tym screenem. Ale nieważne. Dobra. Tym, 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 pusta łapka, dobra. Tym, tym zarobistym akcentem, jak to mówili w jakimś programie, tak. W-, kończymy odcinek, także dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobał, zostawcie koniecznie <laughs> łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, w komentarzu napiszcie wynik tego ostatniego meczu, będzie naprawdę bardzo fajnie. Jak nie pamiętacie, ile było, jak mówiłem, to możecie cofnąć film. E, przy okazji zapraszam was do pogrania w darmowe gry, które są w opisie. Jeśli wam się nudzi, tam jest trochę tych gierek, można wszystko sobie pograć za friko oczywiście. Są gry przeglądarkowe, że nie trzeba ściągać, są gry klienckie, takie do ściągania. E, no i jest git. Dobra, także udostępniajcie i bądźcie dalej tacy super. Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć, żółwik! Woo!